Leżąca w Beskidzie Sądeckim Krynica Zdrój to kurort o unikalnym górskim klimacie, ciekawej historii jednego z najstarszych polskich uzdrowisk. Pierwsi kuracjusze przybywali tu już na przełomie XVIII i XIX wieku. Uzdrowisko systematycznie się rozwijało, aby na początku XX wieku stać się najmodniejsze w Polsce. Krynica Zdrój jest siedzibą gminy, na którą składają się wsie o wspaniałych walorach turystycznych. Wśród nich jest Tylicz o historii sięgającej średniowiecza. Jeden stąd krok na Słowację i dalej na południe Europy. Do Krynicy turyści i kuracjusze chętnie przyjeżdżają przez cały rok, bo i atrakcji tutaj nie brakuje, zarówno zimą, jak i latem. Również w chłodne, deszczowe dni, wiosną czy jesienią nie można się w Krynicy nudzić, bo czas zawsze w niej płynie tak jak w kurorcie. Każdy się o tym może przekonać. Zapraszamy. Walory zdrowotne krynickich źródeł opisywano już na początku XVIII wieku. Obecnie znajduje się tutaj 7 ujęć różnych wód mineralnych. Można ich zażywać w kilku pijalniach. Największa z nich, pijalnia główna, mieści się przy deptaku już od 100 lat, a w obecnym budynku od lat 50. W pijalni oprócz innych serwuje się wodę ze zdroju głównego. To właśnie od niego rozpoczęła się działalność krynickiego uzdrowiska. Jest tutaj sala koncertowa, gdzie regularnie występuje Krynicka Orkiestra Zdrojowa. Także przy deptaku, w starych łazienkach mineralnych działa pijalnia uzdrowiskowa. Można się tutaj napić między innymi słynnej wody Zuber. Również okolice Tylicza obfitują w złoża wód mineralnych. Najbardziej znane jest to w Parku Zdrojowym, gdzie przez wieki zatrzymywali się kupcy wędrujący z południa. Pierwsza na ziemiach polskich rozlewnia wody mineralnej powstała właśnie w Krynicy. Rozwożono ją w kamionkowych butlach po całej Galicji. Jest wciąż rozlewana i dystrybuowana, a smakuje i orzeźwia tak jak przed laty.
Przez wieki Krynica przyciągała kuracjuszy nie tylko źródłami wody mineralnej, ale też coraz bardziej okazałymi sanatoriami. Wiele z nich jest dzisiaj cennymi zabytkami, współtworzą charakterystyczny dla Krynicy klimat prawdziwego kurortu. Przed wojną miasto było uzdrowiskowym salonem dla elit, a nie mniej słynne od wód były tutejsze bale i rauty. Od czasów galicyjskich poprzez okres międzywojenny i powojenny Krynica miała charakter uzdrowiska państwowego. Największe i najważniejsze obiekty powstały tutaj za sprawą tego mecenatu. Tradycja ta jest kontynuowana. Historyczne budowle zostały z pietyzmem odrestaurowane. Zachowując swój stylowy urok, oferują usługi na wysokim poziomie. Takie są też pokoje dla kuracjuszy, eleganckie i przytulne. A za sprawą świetnie wyszkolonego personelu i nowoczesnej aparatury leczy się tutaj między innymi choroby układu pokarmowego, narządu ruchu, układu nerwowego czy choroby górnych dróg oddechowych. W tych pięknych, zabytkowych sanatoriach, gdzie tradycja łączy się z nowoczesnością, panuje dobry duch, który czyni zabiegi jeszcze bardziej skutecznymi, a wypoczynek niezwykle przyjemnym. Przez ponad 2 wieki istnienia uzdrowiska rozwijały się również sanatoria prywatne, zakładowe i resortowe. Oczywiście wciąż działają i mają się dobrze. Proponują turnusy finansowane przez Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia i ZUS, a także pobyty indywidualne. W ofercie mają całą paletę prowadzonych na najwyższym poziomie zabiegów leczniczych i rehabilitacyjnych. A komfortowe warunki pobytu zadowolą nawet najbardziej wymagających. Są wśród nich również budowle zabytkowe, które dzięki pasji i zamiłowaniu do przeszłości prywatnych inwestorów odzyskały swój dawny splendor. Klimat dawnych lat przywołują w Krynicy pensjonaty o historycznym rodowodzie. Zapraszają przez cały rok na wczasy i krótsze pobyty. Gdyby te hotelowe pokoje, korytarze i zakamarki umiały mówić, to z samych ich opowieści powstałby najdłuższy serial w dziejach.
Bywali w Zdrojach wielcy tego świata, politycy, artyści, a także wszyscy spragnieni dobrego wypoczynku. I tak pozostało do dzisiaj. Zabytkowe obiekty zostały wyremontowane i są równie nowoczesne jak te powstałe współcześnie, a wybudowano ich tutaj w ostatnich latach wiele. Dzięki temu oferta noclegów jest bardzo wszechstronna i urozmaicona. Od luksusowych hoteli po gospodarstwa agroturystyczne. Wszystkie oferują usługi na równym, dobrym poziomie. Działają w centrum Krynicy, w Czarnym Potoku, pod Jaworzyną, w Słotwinach, w Tyliczu i innych miejscowościach gminy. Nawet gdy pogoda nie sprzyja, to dzień tutaj można zaliczyć do udanych. Wiele ośrodków ma dla swoich gości szeroką ofertę zabiegów spa poprawiających zdrowie i samopoczucie. Dorośli oraz dzieci mogą zagrać w różne gry towarzyskie, komputerowe i zręcznościowe. Mogą po prostu tu ciekawie spędzić czas. Smakoszy przyciągają działające przy hotelach i pensjonatach restauracje oferujące całodzienne wyżywienie. Oczywiście obsługują nie tylko gości hotelowych, ale wszystkich miłośników dobrej kuchni. A dobra kuchnia, jak wiadomo, bez rydzów obyć się nie może. Rynek w Tyliczu od czasów średniowiecznych zachował swój miejski kształt. Są też tutaj i inne pamiątki przeszłości. Tutejszą ciekawostką jest Mofeta, miejsce naturalnego wyziewu dwutlenku węgla, posiadająca bardzo dużą ilość bulgotek i dychawek. Z Tylicza prowadzi wiele szlaków w góry i lasy. Można też wybrać się na wycieczkę drogą wzdłuż przełomu rzeki Muszynki. Krynickie spacery warto zacząć od idącego obok potoku Kryniczanka, Deptaka. Przebiega on bulwarami Dietla i Aleją Nowotarskiego. Jego przejście zajmuje kilkanaście minut. Jest słynny i kultowy, stanowi centralne miejsce Zdroju. A jako że Krynica jest perłą uzdrowisk, to prawdopodobnie jest on najważniejszym deptakiem w Polsce. To także miejsce związane z historią uzdrowiska od samego jego początku. Ulokowane są przy nim zabytkowe wille i budynki zdrojowe. Znajduje się tu także wiele pamiątek i pomników. Deptakiem dojdziemy na Polanę Janówka, a tam zaprasza pijalnia wody Jan. To zabytkowy modrzewiowy obiekt z międzywojnia.
Tuż obok jest dolna stacja kolejki, którą można dojechać w ciągu 3 minut na szczyt Góry Parkowej. Jest to kolej linowo-terenowa, pierwsza tego typu wybudowana w naszym kraju. Działa przez cały rok, przyciągając wielu turystów. Na Górze Parkowej znajduje się park zdrojowy, jedyny taki w Polsce, w całości leżący na wzgórzu. Wiele jest tutaj miejsc wartych odwiedzenia. Można pomodlić się przy ufundowanej przez kuracjuszy figurze Matki Bożej, Królowej Krynickich Zdrojów. Posiedzieć nad uroczymi stawami, a pragnienie ugasić wodą ze źródła Bocianówka. Koniecznie też trzeba odwiedzić znajdujący się tutaj najstarszy krynicki kościół. Jaworzyna znana jest powszechnie wśród narciarzy, ale jest także interesującym celem całorocznych wypraw turystycznych. Na szczyt można dostać się kolejką, ale najlepiej pieszo lub rowerem. Widoki niezapomniane. Warto wybrać się także do Parku Słotwińskiego. Jest tu pijalnia wody w najstarszym krynickim budynku, pierwotnie stojącym na deptaku. Obok znajduje się tężnia solankowa, a na skraju parku niegdysiejszy pawilon dla orkiestry zdrojowej, obecnie restauracja. Wielką atrakcję dla spacerowiczów mają Słotwiny. To unikalna wieża widokowa, na którą prowadzi ponad kilometrowa ścieżka wśród drzew. Panorama na okolice jest niezwykła. Wieża otwarta jest cały rok. Tuż obok działa znana stacja narciarska Słotwiny Arena.
Powiedz, powiedz, moja miła, czy mnie kochasz, czy nie?
Gdyby gastronomia była jedynym walorem Krynicy Zdrój, to tylko to wystarczyłoby, aby zjeżdżały się tutaj tłumy gości. Nie zgłodniejemy, spacerując po Krynicy. Zadbają już o to uliczne stragany z regionalnymi produktami, oferujące same dobre rzeczy, miody, soki i przede wszystkim najlepsze sery świata. Można też przekąsić morską rybkę, jak najbardziej krynicką. Oferta kulinarna jest tutaj bogata, a miejscowi wiedzą, jak się trafia do serc. Restauracji jest naprawdę dużo, często w góralskim stylu i klimacie. Kameralne i wystawne, ciekawie zaaranżowane i urządzone. Proponują dania smaczne, nierzadko egzotyczne, wyszukane i wykwintne. Najlepiej jednak smakują tutaj potrawy lokalne, takie z sadu, lasu i górskiego potoku.
Ja cię kocham, ja cię kocham, Jak mi Bóg na niebie. Jak te kłosy pragną rosy, tak ja pragnę ciebie.
A orkiestra przygrywa. Po dobrym obiedzie kawa smakuje najlepiej, szczególnie taka z prawdziwego ekspresu. Można napić się jej w wielu zacisznych i uroczych kawiarenkach, które nigdzie stąd nie odpłyną. A do kawy deser. A może lody, szczególnie te beskidzkie. Prosimy jak najbardziej. Hu, hu, ha, zima radość da, a na pewno w Krynicy Zdrój i jej okolicy. Przede wszystkim za sprawą gór oraz specyficznego mikroklimatu, dzięki któremu przez kilka miesięcy w roku są tutaj warunki do uprawiania sportów zimowych. Jednak nie tylko łaskawa natura sprawiła, że krynickie i tylickie stoki narciarskie są tak słynne i lubiane. Stało się to przede wszystkim za sprawą nowoczesnych stacji narciarskich z wszechstronną ofertą. Kolejka gondolowa, wyciągi krzesełkowe i orczykowe, wypożyczalnie sprzętu, karczmy i punkty gastronomiczne, zaplecze sanitarne, a przede wszystkim ratrakowane i dośnieżane trasy różnych trudności. No to szusujemy. Koń jaki jest, każdy widzi, zapisano w encyklopedii sprzed wieków. Jednak umiejętności jazdy konnej to rzecz już nie tak oczywista, choć piękna i fascynująca. Aby się o tym przekonać, należy zacząć od nauki na ujeżdżalni. Kto woli od czterech nóg cztery koła, szczególnie z napędem na każde, to wiele radości dostarczy mu jazda samochodami terenowymi po okolicy Krynicy. Można wybrać się na wycieczki, gdzie wspaniałe widoki są gwarantowane, albo wyprawy bardziej ekstremalne. Pływanie to zdrowie i kondycja, a przede wszystkim doskonała zabawa. Basen w Tyliczu zaprasza w sezonie letnim, a kilka basenów krytych w Krynicy przez cały rok. Nie brakuje tutaj oczywiście wypożyczalni i tras rowerowych wiodących drogami asfaltowymi i szlakami turystycznymi, a także wymagających tras MTB. A na tych, którzy mają mężne serca, gibkie ciało i nie tak łatwo zakręci im się w głowie, czekają dwa parki linowe.
W Krynicy łyżwiarstwo to sport i rekreacja całoroczna. Hala lodowa działa tutaj przez 10 miesięcy. Można pożyczyć łyżwy i zabawić się na lodowej dyskotece. Przy rynku w Tyliczu stoją dwa kościoły. Mniejszy drewniany to jeden z najstarszych zabytków w całym regionie. Do nowego kościoła parafialnego przeniesiono obraz Matki Bożej, do której od setek lat przybywają pielgrzymi. W pobliżu powstały dróżki maryjne i Golgota. A w budynku dawnego ratusza znajduje się muzeum. Są tutaj zgromadzone regionalne stroje polskie i łemkowskie. Wyposażenie domów z różnych epok, meble i przedmioty codziennego użytku, narzędzia rzemieślnicze i rolnicze. Eksponaty związane z konfederatami barskimi. Cerkwie opowiadające o kulturze i losach Łemków oraz ich polskich sąsiadów. Również te stojące w Muszynce i w Tyliczu ocalały, bo po akcji Wisła pieczę nad nimi przejął Kościół rzymskokatolicki. Podobnie jak ta na Słotwinach, o którą bardzo dbają miejscowi parafianie. Większość obecnego wyposażenia została tutaj przeniesiona z kościoła parafialnego stojącego w części zdrojowej Krynicy. Beskidzkie budowle sakralne można poznać w parku miniatur przy cerkwi prawosławnej. Cerkiew Świętych Apostołów Piotra i Pawła jest największą murowaną cerkwią w Beskidach. Kilkanaście lat temu została przejęta na powrót przez grekokatolików. Parafia to nieliczna, ale bardzo prężna. Prowadzi galerię współczesnych ikon, które powstają na międzynarodowych warsztatach odbywających się w Nowicy. W cerkwi Świętych Apostołów ochrzczony został Nikifor, zaliczany do najwybitniejszych malarzy naiwnych świata. To najbardziej znana osoba urodzona w Krynicy. Niepełnosprawny samouk żyjący w biedzie malował na wszystkim i wszędzie. Dzięki życzliwym ludziom zachwyconym jego talentem został odkryty i uzyskał pod koniec życia względną stabilizację.
Światowej sławy tenor Jan Kiepura też pokochał Krynicę. Tutaj wypoczywał i występował. W uzdrowisku odbywają się cykliczne koncerty i konkursy z nim związane oraz słynne festiwale jego imienia. Bolesną pamięć II wojny światowej przywołuje inny krynicki pomnik poświęcony żołnierzom. Pomnika jeszcze nie ma, ale na niego niewątpliwie zasługuje Krynicka Orkiestra Zdrojowa. Koncertuje przez cały rok w pijalni głównej, a w lecie również w muszli koncertowej. Jest wielką atrakcją uzdrowiska i żywym świadectwem jego tradycji i historii. Nie tylko zabiegi lecznicze, sport, wycieczki, ale i dobra zabawa jest tym, bez czego wypoczynek nie może być udany. Również pod tym względem Krynica Zdrój ma wiele do zaoferowania. Sankostrada, zjeżdżalnie, dmuchańce, bajkowa kolejka, rowerowe gokarty. Do wyboru, do koloru, dla maluchów, starszych dzieci i tych całkiem już dorosłych. Już sam spacer po deptaku to wielka przyjemność, bo wiele tutaj dzieje się każdego dnia. Można też posiedzieć w parkach, w altankach, na ławeczkach, zrelaksować się, odpocząć i zapomnieć o troskach, które zostały daleko stąd. A o całym świecie można zapomnieć przy fontannie multimedialnej, słuchając Kiepury.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę.
Dla wielu osób zakupy to też dobra rozrywka, szczególnie poszukiwanie na straganach prezentów i pamiątek. Jest takie muzeum w Krynicy do odwiedzenia, którego nie trzeba wcale dzieci namawiać, a i dorośli zanurzeni w ckliwych wspomnieniach najchętniej spędziliby tutaj co najmniej cały dzień. No i wreszcie to, bez czego nie może się obyć żaden kurort, a i pobyt w nim nie miałby takiego uroku.
Za tobą pójdę nawet w ogień, wody, jeśli chcesz. Czy wiesz?
Taka oto jest Krynica, nowoczesny zdrój o klimacie z dawnych lat. Małopolska to kraina magiczna, bogata w atrakcje jak żadna inna. Proponujemy wędrówkę szlakiem jej pięknych uzdrowisk. Prezentujemy je w cyklu filmów na stronie internetowej i za pośrednictwem aplikacji. Za nami film o Krynicy, a przed nami inne niezwykłe zdroje i kurorty. Zapraszamy!